87% osób wybiera pracę w danej firmie ze względu na dopasowanie kultury organizacji do wyznawanych przez nią wartości. Dlatego tak ważne jest świadome budowanie kultury organizacyjnej. Można to robić poprzez efektywną komunikację wewnętrzną. Jest to szczególnym wyzwaniem w dużych firmach, które zatrudniają pracowników fizycznych, bo najczęściej nie mają oni dostępu do telefonów ani komputerów służbowych. W Volkswagen Poznań wdrożyliśmy aplikację mobilną, dzięki której aż 70% osób, czyli ponad 7000 pracowników, każdego miesiąca regularnie czyta komunikaty wewnętrzne. Jest to rozwiązanie znacznie efektywniejsze od używanego często w firmach intranetu. Teraz podobne rozwiązanie wdrażamy w firmie japońskiej, a niedługo w amerykańskiej. Jeżeli chciałbyś posłuchać o naszych doświadczeniach w budowaniu silnej marki pracodawcy, przyciąganiu dobrych pracowników w czasach kryzysu, docieraniu do milenialsów oraz pokolenia Z, to zapisz się na bezpłatny warsztat online, który poprowadzę 1 lutego. Nazywa się on Technologie w HR, a zapiszesz się na niego poprzez stronę praca40.pl. Do zobaczenia.